Pan Henryk Owsiejew, prezes firmy Malow.
Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panie Prezesie. Jest Pan prezesem bodajże najnowocześniejszego zakładu w Suwał-, na Suwalszczyźnie. Pańska produkcja,
Staramy się.
no trudno mi będzie znaleźć inny zakład tak równie nowoczesny. Jest Pan ostatnio laureatem medalu europejskiego. Otrzymał Pan od ministra spraw zagranicznych, ambasad-, jest Pan ambasadorem polskiej gospodarki.
Tak?
Nagród w sumie, jak wyliczyłem, otrzymał Pan ponad dwadzieścia. Teraz ubiega się Pan o e, podlaską markę roku. Za, na co?
No właśnie, jest to ta, dziesięcio, dziesięcioletni chyba już taki konkurs organizowany przez pana marszałka województwa. Już kilkakrotnie startowaliśmy w tym, w tym konkursie, ale po raz pierwszy w tym roku zostaliśmy nominowani. W tym roku zgłosiliśmy rzeczywiście tak nowoczesny wyrób, totem reklamowy. Jest to i nowy produkt, i nowa gałąź produkcji w naszej, w naszej organizacji, bo do, dotychczas znani byliśmy i to, to meble metalowe. Tutaj wchodzimy również w, elektro, w elektronikę. Zgłosiliśmy ten totem reklamowy. Zresztą już jesteśmy nowy i wyrób, i nowe, i nowe wyzwanie.
I bardzo nowoczesne wyzwanie, bo elektronika <laughs> na najwyższym poziomie.
Wystartowaliśmy z wyrobem i jesteśmy jedynym przedstawicielem Suwałk nominowani do tej, do tego konkursu, bo zawsze podkreślam, że moja mała ojczyzna Suwałki to jest numer jeden w, mo w, mo w mojej działalności, w moich jakichś planach. W tym roku no, mamy konkurenta mocnego, to ten łazik marsjański opracowany przez studentów Politechniki Białostockiej, no ale nie poddajemy się, walczymy o to.
Ale wszystko zależy od Państwa.
<laughs> Dokładnie tak, ponieważ jesteśmy reprezentantami jedynymi Suwałk, prosiłbym, żebyście Państwo głosowali ten nasz produkt. To jest numer siedemnaście wyrobów.
Co trzeba zrobić, żeby zagłosować, żeby głosować?
No więc trzeba się po prostu łączyć na podlas, podlaska marka kropka p l i tam już wszystko będzie wiadomo, jak, jak głosować. Serdecznie proszę o głosowanie na, na totem reklamowy i na Suwałki.
Podlaska Marka Roku kropka p l. Wejść tam bardzo prosimy i zagłosować. Warto.
Dziękuję.
Dziękuję.